Witam. Każdy z nas zmagał się chyba z problemem, jakim jest zepsute auto i problem, jak odholować zepsuty samochód do mechanika. Więc dziś na tapetę weźmiemy temat pomocy drogowej i na przykładzie kilku miast w Polsce sprawdzimy, ile taka usługa kosztuje. A pierwszym miastem, do którego będziemy dzwonić, to Koszalin. Halo, dzień dobry. Pro, proszę pana, chciałem zapytać, ile u pana kosztuje przewiezienie auta spod domu do mechanika?
Dzień dobry. A spod domu to znaczy, w sensie to jest po mieście, czy, czy, czy jakoś?
Tak, tak, wie pan co, tutaj z Rokosowa na Mokrą chciałem. To ile, pięć kilometrów?
No, e, wie pan co, taki kursik, jakie to jest auto jeszcze?
To jest Opel Astra.
Opel Astra, to coś koło dwóch stówek, taka cena koszalińska ogólnie, nie?
Dwie stówki. Dwie stówki. Dobra, to jakby coś, to wie pan co, przed poniedziałkiem. Jak, jak holowania nie wezmę, to przed poniedziałkiem się odzywam. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Jasne, dzięki bardzo.
No i jak możecie zauważyć, pierwszy pan dwieście złotych za przewiezienie auta. A i chcę wam dodać, że wiecie co, zaznaczyłem w każdym mieście odległość do przewozu około pięć kilometrów. Żeby było sprawiedliwie. Wszędzie plus minus tam trzysta metrów.
Tak, słucham?
Halo, dzień dobry. Proszę pana, chciałem zapytać, ile u pana będzie kosztowało przewiezienie auta spod domu do, do mechanika?
Jakie autko i skąd dokąd?
A wie pan co, Opel Astra i to by było z, tam z Rokosowa na Mokrą. To z pięć kilometrów gdzieś by było.
Mhm. Pan co, dwie stówki trzeba liczyć jak coś.
Dwie stóweczki. Dobra, to wie pan co, jak nic nie wykombinuję do poniedziałku, to będę dzwonił. Dziękuję uprzejmie.
Jak coś, zapraszam. Nie ma za co.
Dzie- dziękuję bardzo, do widzenia.
Do widzenia.
A jak możecie zauważyć, kolejny pan, cena ta sama, dwieście złotych. Jak na Koszalin, myślę, że jest ok.
Tak, słucham?
Halo, halo, dzień dobry. Pro, proszę pana, ja chciałem zapytać, ile by u pana kosztowało przewiezienie auta, wie pan co, z popsutego spod domu do mechanika, tu na terenie miasta?
Dzień dobry.
Z Roko...
dwieście pięćdziesiąt złotych.
dwieście pięćdziesiąt złotych. Dobra, super, dziękuję. Jak coś, to w poniedziałek będę się odzywał. Dziękuję bardzo.
Zapraszam serdecznie. Do usłyszenia.
No, ceny zróżnicowane, pięćdziesiąt złotych drożej, nie ma biedy.
Halo?
Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, ja chciałem zapytać, ile by u pana kosztowało przewiezienie autka popsutego spod domu do mechanika? Tu na terenie miasta.
Jaki samochód, jaki samochód, co tam się stało?
A wie pan co, Opel Astra, kurczę, nie odpala. I bym z Rokosowa, wie pan co, na Mokrą bym go chciał przewieźć.
Na terenie miasta z punktu A do punktu B, jak nie ma żadnej zablokowanej skrzyni biegów czy, czy, wyrwa, czy wyrwanego koła, dwieście złotych.
Nie, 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 nie. Super, dziękuję bardzo. Jak coś, to w poniedziałek będę dzwonił. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, dziękuję.
Do widzenia. No wiecie co, jak w Koszalinie widzę, że te ceny są takie na jednym poziomie. dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych.
Tak, słucham.
Halo, dzień dobry. Proszę pana, chciałem zapytać, ile u pana by kosztowało przewiezienie popsutego auta spod domu do mechanika?
Dzień dobry. E, e, po Koszalinie?
Tak, tak, z Rokosowa tutaj, wie pan co, na, na Mokrą.
E, dwieście złotych.
dwieście złotych, super. Dobra, jak nic nie wykombinuję, do poniedziałku będę dzwonił. Dziękuję uprzejmie, do widzenia.
No, proszę bardzo.
No wiecie co, nie ma sensu chyba już dzwonić więcej po tych y, autolawetach w Koszalinie, bo widzimy, że no, cena jest jednakowa. Jeden pan tylko y, miał cenę dwieście pięćdziesiąt złotych. Przenosimy się w takim razie do, mm, do Ełku. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, chciałem zapytać, ile kosztowałoby przewiezienie auta y, u pana spod domu?
A, ale jakiego auta jest? W jaki, na jakich odcinkach?
Aha, wie pan, no Opel Astra, wie pan co, i tu bym chciał z Konieczek tam obok Lewiatana, wie pan co, przewieźć na Wyspiańskiego. To pięć, z pięć kilometrów gdzieś będzie.
Znaczy, ten, wie pan, no, z- tak o, jeżeli to jest auto osobowe, no nie?
Tak, tak, no.
Tam nie, nie jakiś Q siedem czy coś, no nie? To ja biorę dwieście złotych, jak tam ciężkie auto powyżej tam półtora tony czy ile, no to wtedy biorę dwieście pięćdziesiąt na tej zasadzie.
Aha, rozumiem. Nie, to jest Astra. Dobra, to wie pan co, jak nic nie wykombinuję do poniedziałku, będę się odzywał.
No, no.
Dziękuję bardzo.
Nie ma sprawy, no.
Do widzenia. dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych. Ceny bardzo zbliżone do Koszalina.
Tak.
Halo, dzień dobry. Proszę pana, chciałem zapytać, ile u pana by kosztowało przewiezienie auta, wie pan co, tutaj z Konieczek, tam do centrum na Wyspiańskiego?
Dwie i pół stówki.
Dwie i pół stówy. Dobra, dziękuję, jak nie wykombinuję nic do poniedziałku, będę dzwonił. Do widzenia.
Dobra.
Dwie i pół stówki, szybko, zwięźle i na temat. W Ełku są podobne ceny jak do Koszali, w Koszalinie. Halo, halo, dzień dobry. Wie pan co, chciałem zapytać, ile u pana by kosztowało przewiezienie auta na terenie miasta tutaj z Konieczek, wie pan co, na Wyspiańskiego?
A co to za auto, pan powie jeszcze?
Astra dwójka.
A ono normalnie tam koła się kręcą, czy coś, czy rolki trzeba?
Tak, tak, tylko, tak, tylko że no, no silnik, kurczę, za nie mógł.
Silnik zajemka, to kombi? Czy...
Nie, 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 nie. Zwykły sedan, dwójka, dwójka Astra. Znaczy tru...
Dobra. Wie pan co? Dwie stówki.
Dwie stówki by było. Dobra, wie pan co, ja, jak nic nie wykombinuję do poniedziałku, będę się odzywał. Dziękuję uprzejmie.
Tylko wie pan co, dzwoni pan z jakimś tam delikatnym wyprzedzeniem, tak żebym mógł sobie jakoś tam, no...
Tak, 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 oczy... Nie, nie, oczywiście, że tak. Dobrze, nie ma problemu. Proszę pana, ja chciałem zapytać, wie pan co, ile by kosztowało u pana przewiezienie auta yy, na mieście? Tu z Konieczek, wie pan co, tam na Wyspiańskiego do centrum.
Jeszcze raz pan powtórzy, skąd, dokąd?
Wie pan co, tam yy, na Konieczkach obok Lewiatana, tam na ulicy Kolonii, yy, na Wyspiańskiego, wie pan co, do, do centrum.
Mhm, mhm. Mhm. Do centrum, jakie auto?
Opel Astra.
dwieście złotych.
Dwie stówy. Dobra, dziękuję uprzejmie. Do widzenia.
Proszę bardzo. Do widzenia.
Cena standardowo dwieście złotych. Wiecie co, aż staje się to pomału monotonne.
Halo, dzień dobry.
Dobry.
Proszę pana, ja chciałem zapytać, ile u pana by kosztowało przewiezienie auta spod domu do mechanika?
Na terenie Ełku?
Tak, tak, to wie pan co, z Konieczek, z Konieczek chciałem przewieźć do, do, na Wyspiańskiego tam, do centrum.
A co to za auto jest? dwieście złotych teren Ełku.
No, super, super, dziękuję, jak coś to będę się odzywał, dzięki.
Dobra, dziękuję.
dwieście złotych, wiecie co? Dobra, to czyli Ełk mamy już zbadany, przenieśmy się do, teraz do jakiegoś innego miasta, w innym regionie Polski. Jakieś duże miasto, weźmy Radom. Zadzwonimy do Radomia. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, ja chciałem zapytać, ile u pana by kosztowało przewiezienie auta popsutego do mechanika?
E, pan powie, jakie auto?
Wie pan co? Astra, Astra trójka, zwykła w sedanie. I wie pan co, to by było z Ustronia, tam z ulicy Osiedlowej na Borki.
Na Borki. Proszę pana, jeżeli auto na kołach toczące się i tak dalej, to na terenie Radomia sto dwieście złotych.
Super. Dobra, to a jak coś, to będę się odzywał w poniedziałek, dobra?
No jasne, nie ma problemu, zapraszam.
Dziękuję uprzejmie, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
dwieście złotych. Słuchajcie, ta cena jest sztywna chyba na całą Polskę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Halo, halo?
Halo, proszę.
Dzień dobry, proszę pana, chciałem zapytać, ile u pana kosztowałoby przewiezienie auta tutaj spod domu do mechanika? To...
Osobowego?
Tak, tak, Opel Astra, wie pan co, dwójka. I to by było tu z Ustronia, tam z ulicy Osiedlowej, wie pan co, na Borki.
Proszę pana, dwieście pięćdziesiąt złotych.
dwieście pięćdziesiąt złotych. Super, jak coś będę dzwonił do pana w poniedziałek. Dziękuję uprzejmie. dwieście pięćdziesiąt złotych. No, nieduża różnica. Naprawdę myślę, że wiecie co, sprawdzę do końca jeszcze jakieś, jakieś inne miasta, ale ta cena podejrzewam będzie podobna.
Halo?
Halo, halo, dzień dobry. Proszę pana, chciałem zapytać, ile u pana by kosztowało przewiezienie popsutego auta do, do mechanika? Tu na...
Ale skąd, skąd dokąd, proszę pana? Jaki samochód? Duży, mały?
Wie pan, Astra, Astra trójka, wie pan co, w benzynce i tu by było z Ustronia, tam z ulicy Osiedlowej na Borki.
Proszę pana, do dwustu złotych to jest.
dwieście złotych. Dobra, to jak coś, to dzwonię w poniedziałek.
Tak.
Dziękuję uprzejmie.
Proszę bardzo.
Do widzenia. Kolejny raz ta sama cena. dwieście złotych.
Halo, halo.
Halo, halo, dzień dobry. Proszę pana, chciałem zapytać, ile u pana by kosztowało przewiezienie auta tutaj na terenie, wie pan co, z Ustronia, z ulicy Osiedlowej, tam na Borki chciałem przewieźć, Astrę dwójkę.
Dzień dobry. Pastor Dwójka, co tam się dzieje? Koła powyrywane, skrzynia zblokowana.
Nie, nie, właśnie wie pan co, no nie odpala konkretnie nic, no już wymieniałem akumulator, wszystko po prostu tam się... Ale na chodzie, tak?
Proszę pana, yy, koszt takiego transportu to jest dwieście złotych.
Super, dobra, jak coś to dzwonię do pana w poniedziałek, dobrze? Dzięki, hej. Kolejna sztywna cena w Radomiu, dwieście złotych. Jak zaczarowani. Dzień dobry, proszę pana, chciałem zapytać, ile u pana kosztowałoby przewiezienie auta tutaj na terenie miasta, wie pan co, z Ustronia, tam z Osiedlowej na Borki?
dwieście złotych.
Dwie stówki. Super, jak coś to się będę odzywał. Dziękuję bardzo.
No, dziękuję.
Kolejna sztywna cena, dwieście złotych. Myślę, że jeszcze zadzwonimy, nie wiem, do je, pod jeden albo dwa numery w Radomiu i, i wiemy, że tam po prostu ceny, jakie obowiązują, to dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych.
Tak, słucham.
Halo, dzień dobry. Proszę pana, chciałem zapytać, ile u pana by kosztowało przewiezienie auta y, tutaj spod domu, z, wie pan co, z Ustronia tam z ulicy Osiedlowej na Borki? Astra dwójka.
Proszę pana, co za samochodzik?
Y, Opel Astra dwójka.
Proszę pana, na terenie miasta to dwieście złotych.
Super. Jak coś, to się będę odzywał. Dziękuję uprzejmie. Do widzenia.
Jasne, zapraszam. Proszę uprzejmie, do widzenia.
Myślę, że to był ostatni telefon. Radom, sztywne ceny dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych. Tak jak w pozostałej części Polski. Przenosimy się teraz, kochani, do... Gdzieś pojedziemy na dół. Przenosimy się do Przemyśla. Halo, halo, dzień dobry. Proszę pana, chciałem zapytać, ile u pana by kosztowało przewiezienie auta tutaj, wie pan co, z Lempartowa, z Dworskiego na Kazanów?
Jakie to będzie auto?
Astra trójka.
sto pięćdziesiąt złotych na mieście.
O, super. To, a wie pan co, jak coś, to się odzywam w poniedziałek, dobra?
Dobra.
Dziękuję uprzejmie, do widzenia.
Dziękuję.
No i sami zobaczcie. Wiecie co, naprawdę warto byłoby się odezwać w ten poniedziałek, bo cena to tylko sto pięćdziesiąt złotych, a więc w Przemyślu jest tanio. Dobra, odzwania tutaj kolejny pan. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, ja dzwonię pana w takiej sprawie. Ile u pana kosztowałoby odholowanie autka do, do mechanika spod domu?
A spod domu to gdzie to jest?
A, a wie pan co, na Ustroniu, na, na ulicy Osiedlowej i chciałbym na Borki.
Jakie auto i co się wydarzyło?
Znaczy, wie pan co, nie, auto to wie pan co, tak yy, na kołach, tylko no, no silnik nie odpala, wie pan co, a auto Astra dwójka.
dwieście złotych takie holowanie.
No i super. Dobra, to jak coś, to się do pana będę odzywał w poniedziałek. Dzięki wielkie, do widzenia.
Dziękuję.
No, dzwonił pan z Radomia, który potwierdził, że totalnie dwieście złotych w tym mieście to sztywna cena. Oni są wszyscy umówieni.
Proszę.
Halo, dzień dobry.
Dobry.
Proszę pana, chciałem zapytać, ile u pana kosztowałoby przewiezienie auta tutaj spod, wie pan co, mam na Lempartówce tutaj na Dworskiego i na Kazanów bym chciał zawieźć.
No auto jest?
Opel Astra dwa. On na kołach normalnie, wie pan co, tylko silnik nie odpala.
Okej. Gdzie, sto, gdzie to auto stoi?
To, na Dworskiego, na Lempartówka.
Mniejsze, no na Dworskiego. Na półtorej stówki.
Półtorej stówki. Dobra, a wie pan co, jak coś, to się w poniedziałek do pana odzywam. Dzie- dziękuję uprzejmie, do widzenia.
Proszę.
No wiecie co, Przemyśl, zupełnie inne ceny pod tą ukraińską granicą. Kolejny pan, kolejne sto pięćdziesiąt złotych. Halo, dzień dobry.
Halo?
Halo, dzień dobry. Proszę pana, chciałem zapytać, ile kosztowałoby u pana przewiezienie auta tutaj na terenie miasta? Z, z, tutaj, wie pan co, z Lempartówki na Dworskiego na Kazanów bym chciał jechać.
Kartówka, Kartówka, gdzie to ta Kartówka?
Dworskiego ulica, wie pan co tutaj jak, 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 cent, no.
A, jakie to autko jest?
Opel Astra trzy. Trzydrzwiowy w sedanie.
Co tam?
A silnik nie odpala, wie pan co, i chciałem zawieźć do mechanika.
Proszę pana, sto pięćdziesiąt złotych na terenie miasta.
Na terenie miasta. Dobra, to jak coś, to się do pana odzywam w poniedziałek. Dzięki wielkie, do widzenia.
Proszę bardzo.
sto pięćdziesiąt złotych, powiem wam, jak na razie Przemyśl rządzi.
Proszę słucham.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, chciałem zapytać, ile u pana kosztowałoby przewiezienie auta tutaj na terenie miasta, wie pan co, tu na Lempartówce, na ulicy Dworskiego i chciałbym na Kazanów przewieźć.
A jakie to auto?
Astra dwójeczka. O...
Osobowe, na terenie miasta dwieście złotych.
Super, dzięki wielkie. Jak coś, to się będę odzywał. Do widzenia.
Jak będzie taka potrzeba, to proszę.
Dzięki. dwieście złotych. No jeden pan się wybił w tym Przemyślu i wyskoczyło pięćdziesiąt złotych więcej, ale to nieduża różnica.
Proszę.
Halo, dzień dobry. Proszę pana, chciałem zapytać, ile u pana kosztowałoby przewiezienie auta osobowego tutaj na terenie miasta, wie pan co, na Lempartówce na ulicy Dworskiego, na Kazanów?
Jakie auto?
Opel Astra trzy. To osobowe.
Proszę pana, dwie- dwieście dwadzieścia złotych netto. Jak faktura, to plus V A T.
Rozumiem. Nie, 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 to bez. Dobrze, to jak coś, to się będę odzywał. Dziękuję uprzejmie, do widzenia.
Nie ma sprawy, kłaniam się.
dwieście dwadzieścia złotych, no. Dobra. Także kochani, myślę, że już nie ma sensu więcej dzwonić do Przemyśla, bo znamy ceny między sto pięćdziesiąt a dwieście dwadzieścia złotych, czyli tak jak w pozostałych regionach Polski. Przeniesiemy się teraz może gdzieś do Polski centralnej i zadzwonimy do Częstochowy.
Tak, słucham.
Halo, dzień dobry. Proszę pana, ja chciałbym zapytać, ile u pana kosztowałoby przewiezienie auta osobowego? Tu.
Skąd, dokąd?
A wie pan co tutaj na Mickiewicza, na Trzech Wierszów, na Bytomską?
Jakie auto, marka, model?
Opel Astra trzy. On na kołach normalnie, tylko wie pan co, silnik nie odpala.
dwieście złotych koszt takiej usługi.
Dwie stówy. Super, jak coś to będę dzwonił. Dziękuję uprzejmie, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Częstochowa dwieście złotych. Cena podobna jak w pozostałych regionach Polski. Ale sprawdźmy dalej, może Częstochowa nas zaskoczy. Dzień dobry. Proszę pana, chciałem zapytać, ile kosztowałoby u pana przewiezienie auta osobowego?
Skąd dotąd?
A wie pan co, tu z Trzech Wierszów na Mickiewicza i chciałbym na, na Bytomską. Tam na Lisieniec.
Znaczy, dobra, a jakie to auto?
Opel Astra trzy.
Transport na terenie miasta kosztuje dwieście złotych.
dwieście złotych. Super, jak coś to się będę odzywał. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję.
Kolejne dwieście złotych. Wiecie co, to już staje się powoli nudne, no bo to... Ale przynajmniej wy będziecie wiedzieć, jaka to jest cena. Nie będziecie musieli sprawdzać tego sami. Także mam nadzieję, że w czymś komuś się przydam i będzie wiedział, jaki jest koszt holowania auta.
To Częstochowa, proszę.
Halo, dzień dobry. Proszę pana, chciałem zapytać, ile u pana by kosztowało przewiezienie auta tutaj z Trzech Wieszczów, wie pan co, na Mickiewicz, z Mickiewicza na Bytomską?
Dobry. Jakie autko?
Opel Astra trzy.
Mhm. Proszę pana, dwieście pięćdziesiąt złotych.
dwieście pięćdziesiąt złotych. Super. Jak coś, to ja się odzywam. Dziękuję uprzejmie. Do widzenia.
Dzięki, do widzenia.
dwieście pięćdziesiąt złotych, czyli delikatna górka. Ale i tak nadal nie jest źle.
Walka, słucham?
Halo, halo, dzień dobry. Proszę pana, ja bym chciał się zapytać, ile u pana by kosztowało przewiezienie auta osobowego tutaj na terenie miasta? Z Mickiewicza by...
Jakie, jakie auto?
Opel Astra trzy.
Dokąd?
A wie pan co, na Bytomską, tam na Lisieniec.
dwieście złotych, proszę pana.
dwieście złotych, super, dzięki wielkie, jak coś, to się będę odzywał. Do widzenia. To wiecie co, myślę, że nie ma sensu już dzwonić więcej, bo ta cena w całej Polsce oscyluje między sto pięćdziesiąt a dwieście pięćdziesiąt złotych. Wykonaliśmy tyle telefonów, no i no, nie znaleźliśmy nic droższego. Także mam, mam nadzieję, że ten filmik był pomocny i jeśli macie jakieś pomysły na kolejne y, filmiki, co chcielibyście sprawdzić, piszcie w komentarzach i oczywiście zostawcie lajka, jak Wam się podobało. Pozdrawiam serdecznie.